Cześć, witam! Mam dzisiaj dla Was tutorial. Kiedyś Wam obiecałam, że nagram, jak można zrobić ma- cały makijaż oka jednym cieniem i wybrałam do tego cień Cappuccino z Annabelle Minerals. No i tak, pokażę Wam, jak go nałożyć tak, żeby był jasny, tak, żeby był ciemny i tak, żeby był mokry i wtedy daje jeszcze zupełnie inny rezultat. To będzie makijaż tylko samego oka, bo po prostu chciałabym, żeby to było, wiecie, krótkie i przyjemne. Mam już całą buzię pomalowaną, tylko właśnie pomaluję oczy i usta, tak sobie myślę. Musiałam nałożyć róż, bo jak zobaczyłam się z takim mega, mega intensywnym podkładem przy takim jasnym świetle, to miałam wrażenie, że jestem jakaś taka, wiecie, lekko chorawa. <laughs> Dobra, no to zapraszam, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Znowu jestem zgarbionym trollem. Teraz po, usiłujemy trochę zmienić ustawienia, żeby Was tak nie porażało światło. Mam nadzieję, że teraz już będzie spoko i że wszystko będzie dobrze widzieć. To tak, zaczynam oczywiście od tego cienia. Dzisiaj nie mam żadnej bazy na powiekach, oprócz bazy... Min- nie, mam, no mam, teoretycznie mam. Mam tylko powieki muśnięte mineralną bazą z matującą z Ery Minerals. Resztę wszystko, co mam na buzi, to jak zwykle Wam na blogu i te wszystkie rzeczy, których teraz użyję, też zrobię Wam listę na blogu, tam wszystko zostawię, tak jak zawsze. No i teraz tak, wezmę, wezmę ten mineralny cień w kolorze cappuccino. I taki puchaty pędzelek z Inglota w numerze dziewiętnaście P. Nie wiem, no, czy tak się mówi w numerze. Nabiorę go odrobinę na pędzelek, większość strząsnę na dłoni i po prostu pokryję delikatnie, delikatnie całą powiekę. To jest w ogóle moim zdaniem bardzo fajny makijaż dzienny, bo ładnie podkreśla, ale nie jest taki super mocny. Jeżeli kogo, komuś przeszkadzają takie, znaczy albo po prostu nie możecie sobie pozwolić na to, żeby do pracy nosić mocno, czy tam do szkoły, mocne makijaże, to myślę, że ten jest całkiem fajnym rozwiązaniem. No i ym, możecie też użyć jakiegoś, no szczerze mówiąc, nie wydaje mi się, że możecie użyć jakiegoś bardzo błyszczącego cienia. Myślę, że taki satynowy albo matowy dużo lepiej wygląda. I jeszcze dwie rzeczy chciałam zaznaczyć. Można oczywiście użyć jasnego koloru, żeby rozświetlić kąciki i łuk brwiowy, ale ja obiecałam, że będzie z jednym cieniem, więc będzie z jednym cieniem. I tak, tak naprawdę można też zostawić w ten sposób. Ja mam już też tusz na rzęsach dzisiaj, więc macie rezultat krok po kroku widoczny. Można tak oczywiście to zostawić, no i to jest super proste, szybkie, nie wiem, dwie minuty wychodzicie z domu. Ale my pójdziemy krok dalej. Teraz sięgnę po pędzelek trzynaście P z Inglota, taki malutki. Ciekawa jestem, czy było to widać, bardzo mnie to interesuje, ale pewnie dopiero przy edycji, przy edycji się okaże. I teraz tym pędzelkiem nałożę trochę cienia w zewnętrznym kąciku i teraz zrobię sobie coś takiego, że o, o, widzicie, nie wiem, czy widzieliście to, najpierw nakładałam w ten sposób i teraz odwracam pędzel do góry nogami, znaczy tym włosiem do góry i nałożę sobie taką skoncentrowaną ilość koloru w załamaniu powieki i troszeczkę powyżej. Jeszcze się nie martwię o rozcieranie, bo to tylko jest... Ym, W tym momencie nakładanie koloru, za chwilę go będę dopiero rozcierać. I jak widzicie, on nałożony w ten sposób, takim pędzelkiem, który dużo koloru potrafi upakować, zupełnie inaczej wygląda, jakbym zupełnie innego cienia użyła. To cały czas jest ten, to cappuccino z Annabelle. No i teraz tutaj już nie ma żadnego koloru na tym wcześniejszym pędzelku. Jeszcze troszeczkę zbiorę na dłoń, jeżeli coś by zostało. I delikatnie rozetrę tutaj granice. Ok, i teraz praktycznie już sama końcóweczka. Jeżeli chcecie, to możecie nałożyć um, tym samym pędzelkiem. Ja po prostu mam dużo pędzli, więc z niego sobie skorzystam. Teraz wezmę taką kuleczkę z Annabelle Minerals. Yy, kropelkę Duraline z Inglota. Yy, I tu często się mnie pytacie, czy zamiast, yy, czy ja wiem o tym, albo czy polecam używać mieszanki jeden do jeden wody z gliceryną zamiast tego Duraline. No ja też próbowałam tak na początku, myślałam sobie, że nie będę kupować tego produktu, tylko sobie skorzystam z tej gliceryny, ale nie trzyma mi się na powiekach tak długo mieszanka wody z gliceryną z jakimś cieniem, jak to. Owszem, to jest też ten efekt, że nakładam na mokro, ale w moim przypadku to się nie trzyma tak długo, więc ja sięgam po Duraline, zważywszy, że po prostu te kropelki mi starczą na nie wiem ile. Na bardzo długo w każdym razie. Tu mam troszeczkę na dłoni, teraz nabiorę na pędzelek znowu tego cienia cappuccino i zamoczę go sobie tutaj, żeby zrobić taką, taki właśnie cień w kremie, cień w płynie i on wtedy będzie też znacznie bardziej błyszczący i troszeczkę, no jak to powiedzieć, no da po prostu jeszcze inny efekt, trochę bardziej satynowy i troszeczkę ciemniejszy, więc jego tutaj nałożę na dolną linię rzęs. Oczywiście nie musicie wyjeżdżać aż tak daleko, ja po prostu lubię takie makijaże, dlatego tak robię. Próbowałam na początku tak robić, żeby ten cień zamieniać w liner i robić kreskę, ale nie ma, nie ma aż takiego dużego rezultatu, to znaczy nie, nie wygląda tak ładnie i tak ciemno, taka cienka kreska na górnej linii rzęs, jak taka tutaj ciemniejsza na dole. Miałam tutaj małą kłótnię z aparatem i się okazało, że złośliwie nie nagrał kawałka, jak kończyłam ten makijaż, więc Wam tylko szybko powiem, jak to się stało, bo większość już widzieliście. Nałożyłam na mokro właśnie ten cień cappuccino na dolną powiekę i troszeczkę go wyciągnęłam do góry, żeby ładnie połączyć tą górną część makijażu z dolną. Podkręciłam zalotką rzęsy, bo nie chciałam już dokładać więcej tuszu, dlatego że wcześniej były wytuszowane. I stwierdziłam, że jeszcze by się coś przydało na linii wodnej fajnego. Rozważałam jasny kolor, ale w końcu stwierdziłam, że wykorzystam taki taki szaro-brązowy powiedzmy. To jest kolorek dwadzieścia dwa Taupe Me z Essence i on właśnie powędrował na linię wodną. I to jest cały makijaż oka. Jak widzicie, można zrobić całkiem fajny efekt tylko jednym cieniem. Jeśli chodzi o usta, to nosiłam dzisiaj czerwoną pomadkę, więc tak jak wcześniej wspomniałam, wydaje mi się, że było na nich odrobinę mineralnego podkładu. I teraz wzięłam taką pomadkę z Catrice w kolorze zero dziesięć Be Natural z tej serii Ultimate Color. To jest tego typu kolor, że jakbym go nałożyła w ten sposób, to by wyglądało, jakbym sobie posmarowała usta korektorem i to jest bardzo nieatrakcyjne, więc wzięłam tylko trochę na palec i wklepałam delikatnie w wargi. I wtedy na to przyszedł błyszczyk Vinyl Gloss w kolorze dwieście czterdzieści Hippie Spirit, dwieście sześćdziesiąt Hippie Spirit z Rimmela. I tak wygląda gotowy makijaż. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Tak jak widzicie, wystarczy jeden kolor, żeby sobie zrobić całkiem przyjemny makijaż. On, myślę, że jest na tyle stonowany, że da się go nosić normalnie w ciągu dnia bez problemu. Mam nadzieję, że Wam się podobało, tak jak wspomniałam przed sekundą, i oczywiście, że zobaczymy się następnym razem. Na razie!